Dzień dobry. Dzisiaj w kolejnym odcinku naszych filmów serii, którą Państwu prezentujemy, chcemy przedstawić i opowiedzieć o funkcjonowaniu wiatraków typu koźlak. Model, który widać tutaj koło mnie, jest właśnie przykładem tego rodzaju budowli. Zanim jednak przejdziemy do kwestii typowo technicznych, chciałabym wspomnieć o tym, że pierwsze wiatraki, pisemne wzmianki o wiatrakach typu koźlak, które pojawiają się tutaj na terenie Polski, są datowane gdzieś na około XIII wiek. Od tego czasu ten rodzaj budowli, ten rodzaj młynów pojawia się właśnie tutaj na terenach Polski i jest on jednym z najbardziej popularnych wiatraków, jakie funkcjonowały i pracowały. Aby taki wiatrak mógł pracować, mógł wykonywać dobrze swoją pracę, trzeba było spełnić kilka warunków, które ułatwiały cały mechanizm jego funkcjonowania. Pierwszym takim znaczącym elementem jest to, gdzie taki wiatrak lokowaliśmy. Na pewno nie mogliśmy go postawić w środku lasu, ani w takiej zamkniętej przestrzeni, gdzie wiatr nie miałby dostępu, więc wiatraki przeważnie były lokowane na skraju miejscowości, na wzniesieniach, gdzie właśnie miały ten przepływ powietrza, który mógł zostać wykorzystany do uruchamiania śmigieł. Kolejnymi elementami, które musimy spełnić, takimi warunkami, jest to przede wszystkim kwestia obrócenia śmigieł do kierunku wiatru. Aby obrócić cały wiatrak, bo możemy to zrobić, wiatrak typu koźlak obraca nam się cały 360 stopni i dyszel, który mamy od ściany wejściowej, pomaga nam to zrobić. Pozwala nam ustawić śmigła w tym kierunku, gdzie aktualnie wiatr wieje. Więc to jest pierwszy aspekt, który musimy spełnić, aby wiatrak zaczął pracować, czyli ustawienie śmigieł do kierunku wiatru. Drugim elementem jest kwestia zapierzenia śmigieł. Śmigła w tym momencie mamy rozpierzone, czyli powietrze może swobodnie przez nie przepływać, ale w momencie, kiedy je zapierzymy, możemy zacząć, spełniamy kolejny z elementów, który jest nam potrzebny do tego, aby wiatrak uruchomić. I trzecim elementem bardzo istotnym jest zwolnienie hamulca ręcznego, który blokuje nam koło paleczne i wał, które są połączone ze śmigłem. I w tym momencie, kiedy te trzy warunki zostaną spełnione, śmigła zaczną nam się kręcić i wiatrak zacznie nam pracować. Teraz właśnie Jeżeli Państwo się przyjrzą, to w tym momencie właśnie trzymając dyszel możemy obrócić wiatrak w dowolnym ułożeniu, w dowolnym kierunku, jaki tylko chcemy. Załóżmy, że ja teraz ułożyłam wiatrak tak, ustawiłam jego śmigła do kierunku wiatru. Ogólnie jeśli chodzi o takie duże wiatraki, jak na przykład jest ten nasz tutaj w muzeum, to wystarczy 5 do 7 dorosłych osób i jesteśmy w stanie go obrócić. Czyli spełniliśmy pierwszy element. Kolejny element to zapierzenie śmigieł. Akurat w tym przypadku mamy zapierzenie żeluzjowe i wystarczy, że tylko ten jeden element, ten kawałek tutaj drewienka pociągniemy do góry i śmigła w tym momencie nam się zapierzają. Tak? Czyli zamknęliśmy przepływ powietrza, śmigła są zapierzone, spełniliśmy drugi warunek. I teraz trzecim warunkiem, o którym wspominałam, jest hamulec ręczny. Hamulec ręczny, widzimy jego kawałek tutaj i też on jest widoczny nad kołem palecznym. Wystarczy, że hamulec zostanie zwolniony i koło paleczne dostaje luz, który pozwala nam właśnie uruchomić się przekładni całemu, jeśli mówimy o całym wale i przekładni kole palecznym, które jest połączone ze śmigłami. Jednak zanim jeszcze przejdziemy do omawiania tego, jak wygląda cały ten mechanizm, myślę, że warto wspomnieć, od czego w ogóle wywodzi się nazwa całego tego wiatraka. Otóż wiatrak, jak dobrze widać, dzieli się na takie trzy poziomy. Tutaj mamy pierwszy, drugi i trzeci. Pierwszy poziom to właśnie tutaj znajduje się cały kozioł. Jak się przyjrzymy, to tutaj w głębi widać króla, czyli całą oś budynku. Król wsparty jest czterema takimi zastrzałami, które ulokowane są na tak zwanym krzyżu greckim i to tworzy nam kozioł. I to właśnie od tego elementu wywodzi się nazwa całego tego wiatraka. Ta podstawa, którą tutaj widzimy, przeważnie była osadzona na dużych kamieniach i to był ten element w wiatraku, który się nie ruszał. A jeżeli przypatrzymy się i w momencie, kiedy ja zaczynam obracać wiatrakiem, to widać dobrze, że kozioł jest nieruchomy, a zaczyna obracać się nam wszystko od elementu tutaj, gdzie zaczyna się drugi poziom, czyli ten poziom, w którym otrzymywaliśmy przemielone ziarno. Tak, czyli efekt albo przemielone półprodukty, które otrzymywaliśmy, albo już efekt końcowy, czyli mąkę.
Teraz przejdźmy może do tego najwyższego poziomu, w którym właśnie znajduje się cały mechanizm mielący. W momencie, kiedy zaczął wiać nam wiatr na śmigła, śmigła zaczynają się kręcić. I śmigła uruchamiają nam wał, który widać tutaj na górze. I na tym wale osadzone jest koło paleczne. Koło paleczne połączone jest z cewią, a ta cewia wchodzi z sochą w złożenie kamieni młyńskich. Złożenie kamieni młyńskich jest to, tak kolokwialnie mówiąc, dwa leżące na sobie kamienie. Jest to kamień dolny, który jest kamieniem nieruchomym i na nim osadzony jest drugi kamień, który się kręci. I teraz obok mamy kosz zsypowy, do którego wsypujemy zboże i zboże, które wpada nam pomiędzy złożenie kamieni młyńskich, mieli się i jakby efekt tego przemiału otrzymujemy piętro niżej. Też jeśli mówimy, o czym nie wspomniałam przy omawianiu kozła, bardzo istotnym elementem jest kwestia związana z królem. Król jest, jak już wspomniałam, całą osią budynku i też król w tej najniższej części przyjmuje postać kwadratu. Na pierwszym piętrze jest to już przeważnie obrobiony w kształcie takiej okrągłej przedłużenie tego króla. I też król był przeważnie wykonywany z drewna sosnowego. Jeżeli też przypatrzymy się tutaj tej ścianie wejściowej, to bardzo znaczącym elementem jest tutaj ta konstrukcja wychodząca nam przed drzwi wejściowe do wiatraka. Jest to tak zwany kurnik i on pozwalał nam po pierwsze zadaszyć wejście, żeby nic, co tutaj mogło się znaleźć, nie zamokło, ale również jest też to z wzmocnieniem tej części wiatraka w pewien sposób przed tym, żeby dać przeciwwagę do śmigieł. Tak samo jak dyszel, który tutaj mamy. Jeżeli dyszel byłby za krótki, to istniała możliwość i takie niebezpieczeństwo, że wiatrak by nam po prostu się przechylał do przodu. Dlatego długość dyszla jest bardzo istotna. Kurnik w pewien sposób pełni nam też właśnie tą rolę takiej przeciwwagi, wzmocnienia do tego, żeby budynek nam się nie przewracał, ale też sama kwestia króla, który jest osadzony, mogłoby się wydawać, że jest on ulokowany na samym jakby środku tego budynku, jednak jest on przesunięty bardziej w stronę do śmigieł, mogłoby te przesunięcie być od około 30 do 50 centymetrów, ponieważ właśnie też pierwsza sprawa dawał nam większą przestrzeń, jeżeli wchodziliśmy do wiatraka. I też właśnie był tym takim zapewnieniem, że budynek w żaden sposób nie będzie nam się przechylał na żadną stronę, czyli też jakby był uzupełnieniem tego, aby być w jakiś sposób przeciwwagą do śmigieł.
Znajdujemy się teraz w naszym wiatraku, który jest w Muzeum Młynarstwa w Jaraczu. Jest to właśnie wiatrak typu koźlak i tutaj właśnie możemy zauważyć w realnych rozmiarach kozioł, o którym wspominałam i który pokazywałam na modelu, jak również siodło, które zamontowane jest na górze i na którym wspiera się mącznica. Jak też przyjrzymy się właśnie, wychodzą z poza kozła dwa pojazdy, które pozwalają nam właśnie obracać całość budynku oraz pomiędzy tymi pojazdami mamy dyszel, który wychodzi właśnie poza ścianę wejściową i właśnie to dzięki dyszlowi możemy cały budynek obrócić 360 stopni, tak aby, jak już wspominałam wcześniej, móc ustawić śmigła do kierunku wiatru. Też to miejsce w takich pierwotnych zamierzeniach było magazynem, w którym mogliśmy zostawiać zboże, które później miało być zmielone. Z czasem już z tej funkcji zrezygnowano i właśnie jest to takim nieużytkowym poziomem, gdzie właśnie możemy obserwować teraz w tym obrazie, który teraz widzimy, właśnie cały kozioł, czyli ten element nieruchomy w całym wiatraku, na którym wspiera się cała budowla i też który jako jedyny nie obraca się wokół własnej osi. Znajdujemy się na najwyższym poziomie wiatraka. Tutaj właśnie możemy zauważyć koło paleczne, o którym wspominałam, wał, na którym wspiera się koło paleczne, cewię i sochę, która wchodzi w złożenie kamieni młyńskich, które znajdują się tutaj. Oraz tutaj mamy kosz sypowy, do którego wrzucaliśmy zboże i ono wpadało nam pomiędzy kamienie młyńskie, dokonywany był przemiał i to, co przemieliło nam się, wyleciało, mówiąc tak kolokwialnie, piętro niżej. Tutaj właśnie widzimy zęby, które zazębiają się z cewą. Widzimy też hamulec ręczny, który widać na kole palecznym. Tak, w tym momencie jest on zablokowany, aby w przypadku, gdyby zaczął wiać wiatr i uruchomiłby nam śmigła, aby koło paleczne nie zaczęło nam się kręcić. Znajdujemy się na drugim poziomie w wiatraku. Tutaj właśnie znajduje się miejsce, w którym otrzymywaliśmy efekt przemiału, który dokonał się w złożeniu kamieni młyńskich. Tutaj mamy również przedłużenie króla, jak wspominałam wcześniej. Na dole król jest kwadratowy, tutaj już przyjmuje bardziej okrągłą formę.
I też często używano właśnie takich metalowych obejm, aby wzmocnić go, żeby po prostu od ciężaru on się nie rozchodził, więc miało to właśnie takie cele też zabezpieczające. Myślę, że takim ciekawym elementem jest też kwestia belki, jaka była oparta właśnie na królu. Przeważnie tutaj na tej belce widniało nazwisko fundatora, właściciela takiego wiatraka. No i też myślę, że bardzo znaczącym elementem, który wzbudza właśnie zawsze zainteresowanie, jest łóżko, które znajduje się w wiatraku. Nie, to nie jest prawda, że młynarz w wiatraku mieszkał. Łóżko jest po prostu tylko do takich celów odpoczynkowych, gdzie mógł z niego skorzystać w trakcie pracy. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych naszych filmów. Dziękujemy.